Justyna Śniegocka, witam i zapraszam na magazyn Abonenta. A w dzisiejszym programie powiemy m.in. o zmianach w panelu pocztowym ASTA-NET. Będzie też o jesiennej nowości telewizji Asta, czyli programie Kolejwizja. No i jak zawsze garść nowinek ze świata mediów oraz najciekawsze premiery filmowe. Zapraszam. W poprzednim wydaniu magazynu Abonenta informowaliśmy o nowym formacie nadawania telewizji Biznes, natomiast w listopadzie kanał zmienił swoją stronę internetową. Po przeniesieniu się z Poznania do Warszawy oraz wprowadzeniu nowego formatu nadawania, kanał TV Biznes uruchomił nowy serwis internetowy. Na stronie głównej umieszczono odtwarzacz, który pozwala na oglądanie TV Biznes przez internet. Ponadto dla internautów przygotowano aktualny program oraz opisy programów i magazynów obecnych na antenie stacji. Co robią młodzi internauci w sieci? Jak się okazuje, aż 85% z nich zakupy. Najpopularniejszym miejscem do wydawania pieniędzy w internecie jest Allegro. Na popularnym serwisie aukcyjnym zakupy robi prawie 84% badanych. Na kolejnych miejscach znalazły się sklepy internetowe empik.pl oraz merlin.pl. Trzeba jednak przyznać, że te dwa miejsca cieszą się znacznie mniejszym zainteresowaniem niż allegro.pl. Wydaje w nich swoje pieniądze odpowiednio 6 i 2% nastoletnich respondentów. Naszych młodych telewidzów zapraszamy do Disney Channel na nowe odcinki Czarodziejów z Waverly Place.
Za mało elektryczności. Już nadchodzi. Zaklęcie. Już tu jest. Disney Channel przedstawia całkiem nowe odcinki Czarodziejów z Waverly Place. Niezwykłe gwiazdy. Więcej magii i więcej zabawy. Czarodzieje z Waverly Place. Tylko na Disney Channel.
Lady Gaga jako pierwsza piosenkarka w historii ustanowiła rekord miliarda wyświetleń swoich teledysków zamieszczonych na YouTubie. Mamy miliard na YouTubie, napisała pod koniec października do swoich fanów Lady Gaga. Najpopularniejszym klipem piosenkarki jest Bad Romance, który zanotował blisko 300 milionów odtworzeń. Warto wspomnieć, że na serwisie YouTube można oglądać również magazyn abonenta. Panel pocztowy ASTA-NET został wzbogacony o wiele dodatkowych i przydatnych funkcji. Oprócz zmian dotyczących bezpieczeństwa, dla Państwa wygody dodaliśmy kilka nowych funkcji, m.in. grupowanie wiadomości według wątków, automatyczne wyszukiwanie adresatów w książce adresowej podczas tworzenia wiadomości, moduł sprawdzania pisowni w kilku językach i import kontaktów w formacie vCard. Poczta ASTA-NET jest dla naszych abonentów usługą bezpłatną.
Mamy doskonałą wiadomość dla kibiców piłkarskich. Do oferty telewizji cyfrowej ASTA-NET dołączy Canal+ Gol. Canal+ Gol to stacja dedykowana w całości piłce nożnej. Będzie nadawana w weekendy. Docelowo program będzie się rozpoczynać wczesnym popołudniem, a kończyć w późnych godzinach wieczornych. Na antenie nowego kanału kibice zobaczą przede wszystkim mecze czterech najlepszych piłkarskich lig świata: angielskiej, hiszpańskiej, włoskiej i francuskiej. Jak co roku przygotowaliśmy dla Państwa konkurs związany z opłacaniem abonamentu za rok z góry. Po szczegóły udamy się do biura obsługi klienta. Opłacenie abonamentu za rok z góry to przede wszystkim zniżki w abonamencie oraz oszczędność czasu. Opłaty dokonuje się tylko raz, nie trzeba płacić co miesiąc. Osoby, które opłacą abonament za rok z góry za telewizję kablową lub za internet, wezmą udział w losowaniu darmowych abonamentów. Wśród osób, które opłacą abonament za internet i telewizję kablową, zostaną wylosowane po 3 nagrody. Pierwsza nagroda – zwrot abonamentu za cały rok 2011. Druga nagroda – zwrot abonamentu za okres 6 miesięcy. I trzecia nagroda – zwrot abonamentu za okres 3 miesięcy. W losowaniu nagród wezmą udział osoby, które dokonają płatności do 31 stycznia 2011 roku. Szczegółowe informacje można uzyskać w biurze obsługi klienta oraz na naszej stronie internetowej www.asta-net.pl. Kolejwizja to nowy program w jesiennej ramówce telewizji Asta. Nasza wizja o kolei, tak mówią o programie Kolejwizja jego twórcy. Jest to produkcja, która od jakiegoś czasu gości na antenie TV Asta i w zaskakujący sposób pokazuje widzom informacje i ciekawostki związane z kolejnictwem muzealnym, turystycznym i lokalnym.
Ten sygnał pod koniec września rozpocznie nowy cykl programów Magazyn Kolejowy. Chcemy Państwu udowodnić, że kolej to nie tylko nieczyste ubikacje, to nie tylko opóźnienia pociągów, to nie tylko kłopoty finansowe niektórych przewoźników. Kolej to bardzo ważny element historii naszego i innych krajów. To także nieodzowny ekologiczny środek lokomocji, a często również zabawa i rozrywka. Magazyn powstał przy współpracy z Federacją Polskich Kolei Muzealnych, Turystycznych i Lokalnych. Wersja internetowa programu działa już od marca tego roku i zgromadziła wielu zwolenników. Autorem filmów jest niemiecki dziennikarz Hermann Schmittendorf, od ponad 20 lat związany z Piłą jako współzałożyciel warsztatu naprawy parowozów Interlok.
W Niemczech miesięczniki kolejowe wychodzą każdorazowo w nakładach do 100 tysięcy egzemplarzy. Stacje telewizyjne regularnie i z powodzeniem przedstawiają materiały na temat kolejnictwa. W Polsce brakowało takiej oferty w telewizji, chociaż wiemy z internetu, z ożywionej dyskusji w Polsce, że istnieje duże zainteresowanie.
Program Kolejwizja można oglądać na antenie TV Asta w każdy czwarty piątek miesiąca o godzinie 19:15.
To już ostatnia chwila, by skorzystać z cyfrowej paczki 2, czyli tegorocznej promocji ASTA-NET na internet. Abonenci zamawiający internet w ASTA-NET mogą liczyć na jeszcze więcej dodatkowych kanałów, także w jakości High Definition. Pakiety HBO Pack, DTV Pack oraz Canal Plus Multiplex można otrzymać w prezencie nawet na okres do 6 miesięcy. Kolejnym promocyjnym dodatkiem jest zwiększenie transferów internetu. Przez pół roku będzie można korzystać z wyższego niż zamówionego pakietu. Wartość prezentów przyznanych przy zamówieniu lub przedłużeniu umowy na internet sięga kwoty 462 zł. Na zakończenie programu w dziale Premium jak zawsze prezentujemy najciekawsze premiery filmowe nadchodzących tygodni. Zapraszam.
Hity listopada w Canal Plus to kalejdoskop obrazów. To walki z innymi i ze sobą. To prawdy lub zmyślenia. Ucieczki i pogonie. Za prawdą oraz kłamstwem. Emocje na wszystkich nutach. Filmy listopada w Canal Plus.
To były propozycje Kanał Plus, ale proszę zostać z nami, bo już za moment obejrzymy zwiastuny najciekawszych premier listopadowych HBO.
28 lat temu na Ziemi pojawili się obcy. Na skutek protestów ludności lokalnej zostali przeniesieni do specjalnej strefy, nazywanej Dystryktem Dziewiątym. Dzisiaj do wydzielonej strefy wchodzi urzędnik, żeby wręczyć nakazy eksmisji do nowo utworzonego obozu. Jego życie zmieni się już na zawsze. Peter Jackson przedstawia najgłośniejszy film science fiction ostatnich lat. Dystrykt Dziewiąty. W HBO i HBO HD.
Robin Williams i John Travolta. Stare wygi w HBO i HBO HD.
I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu magazynu Abonenta. Ja z Państwem spotkam się już 13 grudnia. Gorąco zapraszam. A za dzisiejsze spotkanie dziękuję i do zobaczenia.